Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was w serii Zapytaj infouprawa, gdzie zadajecie pytania swoje pod, pod tym <laughs> w komentarzu pod tym filmem, a ja w następnym tego typu filmie na nie odpowiadam. Pytań jest sporo, jak ominąłem jakieś, no to przepraszam i napiszcie jeszcze raz. Tutaj tylko standardowo polecam Wam zakup moich produktów. Mam książki, kalendarz i smyczki. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Tym mi bardzo pomagacie w rozwijaniu mojego no, wielkiego pola. I przechodzimy teraz do pytań. Agnieszka, dziękuję panie Tomaszu za ten kanał. Wiele pan nam przekazuje. Jeśli chodzi o pana głos, to szczerze potrafi mnie pan uśpić, nie dlatego, że nudny, tylko taki barwny i spokojny. Ja powiem wam, że ja mam też tak, że jak ja montuję ten, ten filmik, jakikolwiek swój i on trwa, wiecie, parę minut lub więcej, no to ja też no, przysypiam trochę. Tak jakoś mnie ten głos też mój, no tak troszkę właśnie przysypia. Może to z tego względu, że za mało śpię, ale też właśnie z tego względu, no też tak właśnie mam. Jeśli chodzi o pytanie, czy jest jakaś firma, którą pan poleca, jeżeli chodzi o sadzonki? Dziękuję i pozdrawiam pana i panią Iwonkę. Zależy jakie sadzonki. Był filmik, jakie firmy polecam, jeżeli chodzi o sadzonki. Tutaj wymienię tylko no, kilka, na przykład Kostka, Szkółka Kostka, Centrum Ogrodnicze Agroprojekt, Szkółka Dusza Mateusz, no i nie tylko. Elżbieta, panie Tomaszu, moje cukinie na parapecie urosły duże i żółkną im liścienie, a sadzić do gruntu zimno. Czy to coś poważnego? Dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam serdecznie. Liścienie to, to żaden problem. Generalnie jakby żółkły liście właściwe, no to, no to by się zaczynały niedobory pokarmowe. No może już też właśnie się, że żółkną, to zaczynają. Magdalena, cześć Tomku, kiedy kolejna książka? Czekam na poszerzenie biblioteczki o kolejną pozycję twojego autorstwa. Pozdrawiam ciebie i Iwonkę serdecznie. No w tym roku no jest tylko szansa na książkę kulinarną Kuchnia Ogrodnika, bo były filmy no takie z moją mamą i z Iwonką i no byłaby szansa na taką książkę, ale to by były tam przepisy na różne słoiki, na sosy, na pasty. Nie wiem, czy byście taką chcieli. My już mamy generalnie dużo zdjęć i przepisów. Może by się latem udało takie coś zrobić, bo na ogrodnicze książki no to by mi zajęło to za dużo czasu, a ja, wiecie, skupiam się teraz na polu, no teraz no chcę jak najwięcej zrobić. Swoją drogą za dużo wziąłem na siebie, no i powiem wam, że mamy dopiero połowę, no już końcówkę maja, a ja jestem po prostu już zmęczony, bo od kilku miesięcy cały czas coś się robi. Ja to, wiecie, bardzo lubię, to jest moje życie, ale za dużo sobie tego na głowę wziąłem. No ale na szczęście w czerwcu już będzie lżej, no teraz czeka nas bardzo, ale to bardzo trudny okres. Na przykład przenosiliśmy teraz sadzonki, ale to już jest inna sprawa. Trzeba będzie mnóstwo warzyw sadzić teraz i wiele pielęgnacji zrobić, ale jak już posadzimy i będzie nawadnianie, to już będzie super. Niebieska.
Panie Tomku, dzięki panu założyłam moją pierwszą szklarnię na mojej wiosce w Irlandii. Wszystko dzięki panu. Bez pana porad nie, nie dałabym rady. Bardzo mi miło. Książka już w drodze, więc będzie jeszcze lepiej. Mam pytanko. Zakupiłam ulubioną i polecaną przez pana amelansier lamarcki, czyli świdośliwę lamarcką. Na ogrodzie warzywnym mam ziemię gliniastą, teren podmokły z przodu domu, raczej torfowa. Gdzie lepiej posadzić świdośliwę? Czy dawać jej coś do dołka? Dziękuję i pozdrawiam pana i panią Iwonkę. Pozdrawiam również. No i tu i tu powinno być nieźle, chociaż ja bym wybrał to z przodu. Ja bym dał do dołka też troszkę nowej gleby, trochę kompostu i dałbym również obornik granulowany. Polecam stanowisko słoneczne, ale półcień też będzie niezły. Też miałem na półcienistym i też były dobre plony. Aczkolwiek na słonecznym są lepsze. Marpal, witam. Mam pytanie, czy z nawozu granulowanego można zrobić nawóz płynny, rozpuszczając odpowiednią ilość w wodzie? Pozdrawiam. W wielu przypadkach można. Piotr, cześć Tomku, kiedy kupujesz drona? Najwyższa pora pokazać nam swój świat z góry. Mniej się nachodzisz, serdecznie pozdrawiamy. No ja już chodziłem z takim stabilizatorem i fajnie to wyglądało, wiecie, tak z góry. Część osób myślała, że to właśnie jest z drona, no ale z dronem by było jeszcze lepiej. Chcę takiego sobie kupić, ale no ja nie mam, nie mam jak się da... Może to teraz jest takie dziwne, że wiecie, że ja tylko jakby to robię. To znaczy nie tylko w ogrodzie, ale te firmy, ta sprzedaż książek i tak dalej. Wszystko, no to jest mnóstwo różnej, różnych robót. Ale to tak wiecie, no jakbym z boku na to patrzył, to mówię, no mam mnóstwo czasu, a tak nie jest. Teraz, teraz tego czasu jest bardzo mało. Latem będzie tego czasu więcej, właśnie tak od połowy czerwca. Teraz jest tego czasu bardzo, bardzo mało. Wiecie, ciągle coś w ogrodzie. Chcę już wszystko zrobić, bo choćby drzewa już wszystkie mam posadzone i teraz krok po kroku właśnie wszystko będzie i dron też będzie, ale na to niestety trzeba czasu, żebym to po, po prostu poczytał, popatrzył, zrobił wszystko ten. Basia, cześć, oglądam i podziwiam. Ten entuzjazm i radość bezcenne. <laughs> Bardzo mi miło. Moje pytania. Pytanie pierwsze, czy leszczyny na robaki można pryskać? Jak tak, to czym? Są środki skuteczne chemiczne, można było wcześniej opryskać naturalnym środkiem Treol siedemset siedemdziesiąt E C, to jest ten olej parafinowy, ale teraz już jest na niego za późno. Można zastosować inne środki jak Emulpar dziewięćset czterdzieści E C, to jest olej rydzowy, albo Siltac E C, to jest też dobry środek. Pytanie drugie. Gdzie kupiliście kasztana jadalnego i derenia Kousa variegata? Przydałby się jeszcze spacer po ozdobnej części. Ciekawa jestem, co Iwonka ciekawego wybrała. Pozdrawiam i trzymam za was kciuki. Dereń to jest w centrum ogrodniczym Agroprojekt, a kasztany no to w różnych miejscach. Jak dobrze pamiętam, jeden kupiliśmy w szkółce Kiełkowscy, ale czy oni mają teraz, wiecie, ładne kasztany, no to nie wiem. No i też jak to będzie rosło, to też nie wiem, więc tutaj nie chcę, wiecie, polecać, że to na pewno będzie świetnie rosło. Tam Centrum Agroprojektu, w nim pracowałem, więc to mam sprawdzone, a tak no to nie wiem. Kiełkowscy, no to nie mam ich jeszcze sprawdzonych, dopiero pierwszy raz brałem w tym roku, no i też te inne kasztany też z, z innych szkółek też właśnie pierwszy raz.
Atalia. Panie Tomku, mam wybiegnięte sadzonki pomidora, które mają już kwiaty i chcę je posadzić na płasko. Moje pytanie brzmi, na jakiej wysokości od ziemi powinno się znajdować pierwsze grono? Nie znalazłam takiej informacji jeszcze u nikogo, stąd moje pytanie. Dzięki tej informacji wiedziałabym też, jak dużo zakopać łodygi. To jest tak, że są różne odmiany o różnych wysokościach i dla mnie to nigdy nie miało znaczenia. Ja zawsze, wiecie, zakupuję głęboko, też właśnie można na płasko sadzić i nigdy nie brałem tego pod uwagę i nigdy bym tego też pod uwagę nie brał. Dobrze by było, żeby pomidory się po prostu nie, nie stykały z ziemią te grona, ale no jedne rosną, wiecie, nisko, drugie rosną wysoko. Ja mam takie, które rosną na dziesięciu centymetrach nad ziemią, bardzo niewiele i jest świetnie. Mam też takie, które rosną pół metra nad ziemią. Pierwsze grono, że jest. Ja w ogóle nie zwracam na to uwagi. Joanna, cześć Tomku, oglądam twój kanał dosłownie codziennie od pół roku. Dzień bez twojego roślina taka łełe <laughs> robi mi dzień. <laughs> Bardzo mi miło też. Jednak mam pytanie, co może być przyczyną tego, że ponad dwieście sadzonek pomidora i sto pięćdziesiąt ogórka po przeniesieniu do domu przed przymrozkami z tunelu zdechło mi? O ile ogórki wysieję jutro, jutro raz jeszcze, o tyle płakać mi się chce na myśl o dwudziestu sześciu odmianach pomidora, który, o które walczyłam od lutego. Co mogło się wydarzyć? No to jest dziwne, bo powinny jak już, no to zdechnąć, tak wiecie, od razu po tych mocnych chłodach. Może je przyniosłaś w momencie, jak było tak zimno, a czasami, no sam się przekonałem choćby przy arbuzie, tutaj taki też przykład, że wystarczy krótki, bardzo krótki okres, gdzie jest on narażony na takie mocne zimno i on może już klapnąć. Krótki okres i wystarczy. Ewa, cebula zaczyna wypuszczać pęd kwiatostanowy. Czy ją już łamać? Nie. Proszę tylko usunąć ten pęd kwiat, kwiatostanowy, proszę nie łamać cebuli. Dzisiaj był też ten rano o tym odcinek. To znaczy był o różnych pielęgnacjach, ale też właśnie o tym. Remigiusz, witam. W czasie przygotowań ziemi w szklarni pod pomidory i ogórki dodawałem kompost z kompostownika. W kompostowniku było pełno pędraków. Na innym kanale YouTube usłyszałem, że te pędraki nie są szkodliwe, bo jedzą tylko martwe części roślin. Teraz, ponad miesiąc później, w czasie sadzenia pomidorów znalazłem jednego pędraka w ziemi w szklarni. Czy mam się ich pozbyć, czy się nimi nie przejmować? Na wszelki wypadek zastosowałem oprysk z nicieni, ale boję się, że to jest za mało. Pozdrawiam, robicie świetną robotę. No tak, są pędraki nieszkodliwe i szkodliwe, to tak w skrócie powiem. Też tam kiedyś o, o, o nich mówiłem i też o nich jeszcze opowiem, ale trzeba byłoby je widzieć, no ale pędraki potrafią niestety żerować na pomidorach, więc ja bym się też ich obawiał. Ewa, jak było ciepło, to hartowałem sadzonki. Od kilku dni zimno i są wciąż w domu. Czy one się rozhartowały i znów trzeba przyzwyczaić do warunków zewnętrznych? No nie powinny się rozhartować, ale zawsze możesz, ja bym tak zrobił, no je teraz tak dwa trzy dni hartować przed sadzeniem, akurat pogoda będzie na to pozwalała. Danka, witam. Nietypowe pytanie, czy można się do pana zwracać po imieniu, ponieważ jest pana głos prawie codziennie w moim domu. <laughs> I bardzo dziękuję za ogrom wiedzy. Pozdrawiam. No jak wam wszystkim wygodnie, po prostu, no tak się proszę do mnie zwracać. Ja mam na imię Tomek, też jedna o, osoba czy dwie piszą do mnie Grzegorz. Może być też Grzegorz.
<laughs> Ja tutaj się też, wiecie, tak czuję, że no znam wiele z was, bo część osób często komentuje, już też wiele osób kojarzę, z wieloma osobami się widziałem też osobiście, więc możecie na ty, możecie pan, jak, jak wolicie, bez żadnego problemu. Konrad, panie Tomku, mam pytanie, coś mi nie wyszło. Rozłożyłem zrębki na glebę, na to tekturę, około piętnaście centymetrów obornika bydlęcego, dość dobrze przekompostowany. Przykryte ziemią kompostową około piętnaście centymetrów. Czy na takim podłożu będę w tym sezonie mógł coś jeszcze posadzić, czy, pos- czy poczekać do poplonów jesiennych, albo aż do kolejnego sezonu? No ja na tekturze nie uprawiam, dałbym więcej podłoża na górę, chociaż też nie jest tak źle. Na pewno mniejsze warzywa typu sałata będą dobrze rosły, no większe też powinny nieźle urosnąć, więc ja bym spróbował. Monika, pomidory dostały białych liści, raczej od mrozu. Nowe małe są już zielone. Czy te sadzonki dadzą normalny plon, czy je wyrzucić? Dziękuję za odpowiedź i filmiki. No dadzą normalny plon, jeśli nie będzie już zimno, więc ja bym je zostawił. S P S P K J W. Mam takie pytanie. Od dwudziestu lat mam na balkonie agrest i różnego rodzaju porzeczki w donicach. Do tej pory było super. Nie owocowały tak dobrze jak w ziemi. Bywały zimy, kiedy coś przemarzło albo utopiłam, przesuszyłam. Ale to się zdarza. W zeszłym roku zakupiłam nowe, nowe odmiany, nowe drzewka. Starsze drzewka przesadziłam. Dużo kompostu, dużo obornika końskiego, bydlęcego, granulowanego. Na zimę i to nawet w dobrym momencie, nawet biorąc pod uwagę, że na balkonie cieplej, nawóz jesienny. Na wiosnę kwasy humusowe z algami, a po jakimś czasie, jak zaczęły pojawiać się kwiaty, azofoska w niewielkiej ilości. I coś poszło nie tak. Krzaki robią się gigantyczne, zieleń przepiękna, ale bardzo mało kwiatów na wszystkich sadzonkach i owoców będzie malutko, bardzo malutko. Wszystko poszło w liście i, i gałęzie. Czego może być za dużo? Badanie gleby nie ma sensu. W każdej doniczce inaczej, a i tak wszystkie jakoś po, podobne w te liście. Proszę o poradę. I polecam porzeczki zielone, smakują jak czarne, ale ta zieleń i przejrzystość jest piękna. No ja nie uważam, żeby tutaj było czegoś za dużo, mimo tego, że było tyle, te, ten. To są nowe rośliny. Różnie mogą owocować. Powiem tak, to pierwszy rok, czy też pierwsze lata bardzo dużo zależy od tego, od jakości samej sadzonki. Więc tutaj nic nie zrobisz. Na większe plony to dopiero trzeba będzie czekać do przyszłego roku. No ja bym polecał da-, dać nawóz do kwiatków, ale generalnie no to po prostu nic się nie zrobi, trzeba czekać. Ewa, dzień dobry. Żółkną liście czosnku, sadzony w dwóch różnych miejscach, nowe odmiany i inny okres sadzenia, a żółkną dolne liście. Co pan radzi? Pozdrawiam serdecznie i udanych zbiorów. To jest naturalne. Proszę po tych chłodach dać nawóz płynny i będzie dobrze. Paweł. Tomku, jesteś mistrz i uwielbiam oglądać. Bardzo dziękuję. Mam kolejne dwa pytania. Pospieszyłem się z ogórkami i chyba padną. Wysadziłem końcem kwietnia i ogórki i patisony. No to bardzo, bardzo wcześnie. Okrywa mi patisony chyba przeżyją, natomiast ogórki chyba padną. Na szczęście wysiałem zapasową rozsadę, najwyżej podmienię. Ale co do pytań. Czy przy tych patisonach jak widzę jakiś gorszy listek, to go usuwać?
No to zależy, co, co znaczy taki gorszy listek, ale zwykle teraz chorób nie ma. Mogą być niedobory albo przeschłody, ale ja bym tych liści nie usuwał. A drugie, kiedy w tym słabym maju wysadzałbyś rozsadę papryki do gruntu? Na razie trzymam je w domu, już je wynoszę jak na, na zewnątrz, jak jest pogoda. Nie są za wielkie, bo wysiałem końcem marca. Ale sadzonki mam ładne i nie chciałbym ich zepsuć. Ja będę sadził według prognoz dwudziestego szóstego maja, wtedy ma już być w nocy dziesięć stopni lub więcej. No ja nie polecam sadzić teraz, no ale można oczywiście sadzić i przykryć, jednak ja dla bezpieczeństwa będę sadził dwudziestego szóstego maja. No chyba że dzień wcześniej może się uda, ale zobaczymy. Asia, podpowiedz mi proszę Tomku, jak ustawić podlewanie kropelkowe dla pomidorów w szklarni? Sprzeczamy się z mężem już, już miesiąc, ja podlewam je co kilka dni konewką i nie chcę takiego nawadniania. No konewką jest bardzo dobre też podlewanie, to też trzeba ten. Ale mąż się upiera przy swoim. Co ile dni i na jaki czas ustawić takie nawadnianie, żeby nie było za dużo wody? Czy lepiej dać nawadnianie tylko przy krzakach, czy regularnie linię z dziurkami co dziesięć centymetrów, żeby cała ziemia po-, pomiędzy się nawadniała? Można dać tylko przy krzaku. U mnie to są dwie linie obok pomidora, po całej linii, no, które mają kroplowniki co trzydzieści trzy centymetry, podlewanie raz na kilka dni, ale to ile czasu, to, to nie wiadomo, bo nie wiadomo, jakie u was jest ciśnienie, jak to szybko leci. Ile właśnie tej wody leci z, leciałoby z tych kroplowników. Ja sobie, wiecie, tak na oko patrzę, na przykład latem włączę sobie tak na pięćdziesiąt minut, ale to też zależy, ile tej wody leci. Można to sprawdzić, ile wody leci przy krzaku. Ja polecam, żeby to było tak dwa cztery litry na krzak, żeby tyle pomidor dostał. Co te kilka dni. I pytanie odnośnie papryki. Czy posadzone papryki traktować podobnie jak pomidory? Czy tak samo je nawozić i podlewać, czy może one wymagają dużo mniej czynności i wody? No pielęgnacja jest tutaj bardzo podobna. Teraz był filmik o nawożeniu i będą też filmiki o podlewaniu i tak dalej, ale pielęgnacja jest podobna. No tylko że papryki uważam za bardziej odporne, szczególnie na choroby. Rob. Cześć Tomku, mam wielki dylemat. W tym roku bardzo przyłożyłem się do, do sadzonek. Mam ponad pięćdziesiąt pomidorów różnych odmian. Arbuzy, dynie, cukinie, ogórki, kukurydzę. Zaopatrzyłem się w mini szklarnie, inspekty. Codziennie wynosiłem na słońce, wieczorem chowałem do domu. Wyrosły naprawdę piękne, zwarte, niewybiegnięte. Poświęciłem na to wiele czasu i już aż się proszą o wysadzenie do gruntu. Niestety jakie są temperatury w nocy, każdy z nas widzi. No niestety, no, taki jest rok, mimo tego, że wiecie, każdy zrobił sobie, no nie każdy, ale wiele osób ładne sadzonki, no to niestety tak jest. No i tak, jeszcze kilka dni i będzie można wysadzić, ale ja tych dni nie mam, bo wylatuję na urlop we wtorek. Doradź mi, co mam robić. Czy wysadzić poniedziałek, wtorek, ryzykując temperatury w nocy około sześć stopni, czy dwie noce takich temperatur zniszczy mi moje piękne rozsady. Dodam, że hartuję je teraz regularnie i zostawiam na zewnątrz nawet do ośmiu stopni, ale czy sześć, czy nawet mniej przy gruncie, to naprawdę się obawiam. Mam jeszcze możliwość podrzucenia sąsiadowi tacek z rozsadami do szklarni pod opiekę na czas nieobecności, ale musiałyby czekać na sadzenie kolejne dziesięć dni, a są naprawdę już duże. Przy pomidorach pojawiają się niedobory na liściach, co robić? Dorać.
Z góry dziękuję za odpowiedź i tradycyjnie pozdrawiam Ciebie i panią Iwonkę. Robert. No jak we wtorek, no to dzisiaj jest we wtorek, więc to jest no ciężko już, ale odpowiem dla innych. E, powiem tak, ciężko jest mi tutaj doradzić coś na tak na sto procent, bo można ryzykować, może będzie dobrze. Jednak to już jest wasz wybór, to jest ryzyko. Jest spore prawdopodobieństwo niepowodzenia przy takiej temperaturze. Zawsze by można było je okrywać, tylko że nie będzie miał właśnie tego kto robić. Łukasz, dziękuję za odpowiedź. Pomidory i paprykę wsadziłem do, do tunelu mniej więcej dwa tygodnie temu. Pomidory spoko, niedobory powoli znikają, ale papryka to dramat. Liście jakieś mają ciemne przebarwienie, na innych znowu liście jakieś jakby jasne plamy. Za zimno chyba w nocy. Co pan sądzi? No, no prawdopodobnie jest niestety za zimno. Takie białe plamy jasne to często jest, są właśnie przez zimno. No trzeba by było to widzieć, ale raczej to jest właśnie przez to. Pan Brodacz, po jakim czasie od posadzenia stosować nawóz do borówek? Zależy jaki. Jak była dobrze przygotowana gleba, to dopiero latem polecam dać nawóz jesienny. No ale jak tak wiecie średnio, no to ze trzy tygodnie po posadzeniu można już dać nawóz płynny. Jednak ja zwykle się z takim nawożeniem bym wstrzymał. Ewa, dlaczego nasiona cukinii nie kiełkują? Po wyjęciu nasiono jest miękkie i można z niego wycisnąć białą ma- maść. Możliwe, że nasionko było półpełne. Ja czasami tak mam z kabaczkiem moim, akurat jednego jak zebrałem, no to miał takie nasionka i kiełkowały tylko częściowo, to znaczy część wykiełkowała, a część nie. Może być to też przez chłody, ale możliwe, że to właśnie przez jakość nasion. Sławek, witam. Z siedmiu krzaków borówki na trzy, na trzy nie mam kwiatów. Czy źle przyciąłem? Krzaki czteroletnie w zeszłym roku niewiele, ale owocowały. Pozdrawiam widzów i słuchaczy. To zależy jak ciąłeś, jak mocno ciąłeś taki krzak, no to kwiatów nie będzie. Może właśnie kwiatów nie być, ale to zależy właśnie jak było cięte. No ale za to pocieszenie, że za rok będzie ich więcej, będzie lepiej się krzak rozrośnie. Piotr, panie Tomaszu, dynie giganty. Czy aby je duże wyhodować, to będzie je pan hodował pod osłonami? I czy trzeba je zapylać ręcznie, a jak tak, to w jaki sposób? Można bez osłon wyhodować dynię o masie kilkuset kilogramów. To naprawdę jest spore, bardzo duże dynie. Na rekordy, wiecie, takie świata, ten no to tunel albo szklarnia. Natomiast bez osłon bardzo wielkie dynie wyhodujecie. U mnie będzie to w tym roku mały tunel, a potem dynia sobie wyjdzie, wiecie, te pędy wyjdą sobie poza ten tunel, bo niestety no, no nie mam teraz funduszy, żeby sobie taki duży, fajny, piękny tunel kupić. Za rok może sobie taki tunel kupię. Zapylanie ręczne to właśnie najlepiej zrobić zapylanie ręczne i to kontrolowane. Jak chce pan potem właśnie zebrać nasiona z niego i mieć pewność, że to będzie to samo. Pyłek z wielkiej dyni z kwiatka męskiego musi trafić do kwiatka żeńskiego. Były filmy o takim zapyleniu kontrolowanym i też takie filmy będą. Siwy, panie Tomaszu, pozwolę sobie dodać jeszcze raz pytanie, bo chyba coś ostatnio umknęło. Pytanie do cyklu Zapytaj infouprawa. No to jak umknęło, to oczywiście przepraszam. Proszę o poradzenie, jak sobie radzić z mrówkami. Mam na działce błędne koło, pełno mrówek, a co za tym idzie inwazja mszyc. Nie wiem już jak z tym walczyć, ciągle sypać proszkami, chemia, proszę o poradę.
No niestety mrówki, no to jest bardzo ciężki problem, bardzo ciężki. Kiedyś był taki ekożel, on był dobry, ale nie wiem czemu go wycofali. Może nie sprzedawał się aż tak. Proszki takie działają, no sporo takich proszków działa. Testowałem sobie różne sposoby też ekologiczne i żaden nie działa w stu procentach, żaden mnie nie, niestety nie przekonał. No ale zrobię też taki filmik o tych mrówkach, różne testy sobie zrobię, bo tych mrówek też no, bardzo dużo mam. Drugie pytanie dotyczy uprawy papryki. Dwa lata z rzędu miałem taką sytuację, że papryka w gruncie pięknie rośnie, a w pewnym momencie więdnie cała roślina. Żeby było ciekawiej, nie wszystkie, a co któryś krzak. Z chorób zewnętrznych nic nie, nie zaobserwowałem, to znaczy, że ich nie było. Jakieś robactwo w glebie, co to może być? Dziękuję za to, co pan dla nas robi. Swoją pasją do ogrodu zaraża pan wszystkich dookoła. Pozdrawiam. Bardzo mi miło, bardzo dziękuję wszystkim za takie miłe słowa. Jest mi na, naprawdę bardzo miło. To też tak motywuje, wiecie, ja jestem bardzo zmotywowany, żeby nie było, to jest, wiecie, no coś pięknego takie coś mieć, ale no takie słowa to jeszcze mi jest jeszcze bardziej miło. No i może być tego kilka przyczyn, na przykład werticilioza. Jest to prawdopodobne, też fuzaryjne więdnięcie papryki. No a co to dokładnie jest, czy to jest, wiecie, bo może to być szkodnik, może być to gryzoń, coś może podgryzać, ale no tego nie powiem, to by trzeba było widzieć zdjęcie, widzieć też z bliska ten korzeń, ten, ale no tak jak mówię, to jest prawdopodobieństwo, to, to, to co powiedziałem. Natalia, dzień dobry panie Tomku, dziękuję za odpowiedź na moje pytanie. Mam jeszcze jedno. Z rozpędu podlałam rozsadę arbuza nawozem do pomidorów. Niestety zżółkły. Czy to możliwe, że je przypaliłam? No raczej nie, no chyba że było to nawożenie w ciągu dnia, jak było ciepło, ale tak no to raczej nie, nic nie powinno się stać przez takie nawożenie. Piotr, jeszcze jedno pytanie dotyczące uprawy dyni gigantów. Zostawia pan tylko jeden owoc na krzaku, a resztę usuwa. Chciałbym w tym roku wyhodować dużą dynię. Tak, zostawiam jeden. Można zostawić na początku dwa owoce i zobaczyć, który szybciej rośnie i, i zostawić tego najbardziej perspektywicznego, ale to też trzeba liczyć ilość dni od zapylenia, żeby stwierdzić, który tak, wiecie, sobie lepiej radzi. Ale u mnie zostanie jeden owoc, też oczywiście można by zostawić dwa, no ale siła dyni się rozłoży, siła tego krzaka się rozłoży na dwie dynie. Marta, czy stosował pan ziemię okrzemkową na szkodniki lub mączkę bazaltową? Jak to przechowywać? No ja to nie stosowałem, wiecie, na szkodniki, bo nie pokładam w nich nadziei, że to na szkodniki super będzie. A przechowywać w suchym pomieszczeniu. Piotr, Tomku, podpowiedz, co się sprawdzi do posadzenia pod wokół warzyw rozłożystych lub z dużymi liściami, na przykład dynia arbuz, może jakieś szybko rosnące jak rzodkiewka. Mam mało miejsca, a dynia na, na pewno będzie. Stąd takie pytanie. No można na przykład by dynię dać po podporach, no wtedy tego miejsca będzie więcej, bo no dynia bardzo się płoży, ale generalnie no to może być tak, może być rzodkiewka, może być sałata, ale lepiej jakby już to rosło, jakby to już było wysiane, czy też posadzone w przypadku sałaty, bo też można rozsadę sadzić. No Jakby to było, wiecie, uprawiane już, no bo dynia czy też arbuz dosyć szybko się rozrosną, a szczególnie dynia. Justyna, witam i pozdrawiam. Pozdrawiam również. Mam problem z pędrakami. Zjadają mi większość warzyw, zwłaszcza ziemniaki. Czy masz jakiś złoty środek na nie, bo nie mam już do nich siły. Nie mam złotego środka takiego, że wiecie, że powiem, że to na pewno zwalczy, ale są dosyć dobre środki takie naturalne i to jest Naturblocker, Incorno i też wrotycz, ale to różnie właśnie może być. Marta, ja dopiero będę montować foliaka i go przygotowywać, więc chcąc nie chcąc pomidory trafią tam najwcześniej za tydzień, może półtora. Dam tam też kilka ogórków lub fasolkę. Będzie ok? Tak, będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. Mateusz, witam. Czy sadzonki ogórków, jak są mocno wybiegnięte, można będzie posadzić w ziemi głębiej, po liście, czy lepiej wysiać nowe sadzonki? Pozdrawiam. Można sadzić po liścienie, czyli żeby te pierwsze liście, te pierwsze listki były niewiele nad ziemią. Agnieszka, chciałabym zapytać o rozsadę ogórków. Jeżeli trzymam ją w domu, to gdzie będzie ją, będzie jej najlepiej? Czy na oknie od strony południowej, czy raczej nie? Rozsada jest dosyć spora i bardzo się wyciąga, a trochę jeszcze zostało do sadzenia. No niestety tak właśnie może być, nawet jak jest od strony właśnie południowej, gdzie powinno być dobrze, no to, no to może być różnie. Po prostu musi być jak najwięcej słońca, a z tym słońcem jest, a przynajmniej było teraz różnie. Prezenter, zakładając średnie warunki pogodowe, średnią odmianę pomidorów, średni rodzaj gruntu, donica piętnaście litrów, tunel. Jaką ilością wody podlewać? Wiem, że to zależy, ale zakładając wszystko średnie do, do zwiększenia bądź zmniejszenia dawek. Nie pamiętam dokładnie ile podlewałem, ale tak mniej więcej można przyjąć litr na doniczkę, może pół litra. Po prostu, żeby nalało do pełna do doniczki i jak jest upał, no to nawet dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Niestety, wtedy warto. Michał, mam pytanko, czy cukinia będzie rosła gorzej w zacienionym miejscu? Tak, z bardzo dużym prawdopodobieństwem. Madzia, a co z truskawkami? Posiadam truskawki wiszące całoroczne w doniczkach. Jaka temperatura jest dla nich, dla nich bezpieczna? Teraz są w tunelu foliowym, który w razie przymrozków delikatnie dogrzewam i mają się dobrze. Kiedy mogę je bezpiecznie wynieść? Kwitną i owocują. Jak nie byłyby podpędzone, to one już dużo wcześniej by mogły być wysadzone, ale jak są właśnie w tym ciepłym ten, no to jak nie są zahartowane też, no to po tych chłodach, czyli tak dwudziestego piątego maja. Już by teraz można było, w sumie powinno być dobrze, ale ja bym te kilka dni jeszcze się wstrzymał. Jak już tyle te truskawki czekały. Młody, młody, witam, mam pytanie. Około trzy tygodnie temu sadziłem kapustne. Pod każdą roślinę dałem około dwie garście obornika granulowanego przy sadzeniu. Dobrze się przyjęły. Zacząć już nawozić, czy jeszcze nie trzeba? No zależy jaka to jest tam ziemia, czy jest dobrze przygotowana ziemia, bo nie tylko o obornik chodzi, ale można już by nawozić nawozem płynnym, to się nic nie stanie, na przykład nawozem humusowym. Grzebci, cześć, czy można sadzić rozsadę ogórków w agrowłókninie? Tak, można, będą bardzo dobrze rosły. Marta, jaki nawóz stosować do tych najbardziej popularnych warzyw w ogrodzie? Mam Blackjacka z ubiegłego roku i substrat Magiczna Siła. No ten Blackjack to jest ukorzeniacz bardziej, to Nie traktowałbym tego jako nawóz swoją drogą, to tylko tak powiem. Ale tak, proszę o polecenie produktu, który jest skuteczny, najlepiej taki bez zbędnej chemii. Zależy, co można określić pod pojęciem chemia. Jak do tego wszystkiego podchodzimy. Czy jako do nawożenia, wiecie, warzyw, do dostarczenia im składników pokarmowych, czy inaczej. Bo taka magiczna siła, no to to jest dobra. Dobra jest też azofoska płynna, planton, są różne takie nawozy, ale niezły jest też choćby florowit humus. sto metrów. Dzień dobry, czy mógłby pan powiedzieć, jaką ma pan pompę zanurzeniową? Na filmiku o nawadnianiu wydaje się być cicha, czy faktycznie? Muszę wymienić swoją bardzo głośną. W Mauserach mam Gardena sześć tysięcy sto na pięć, jeden siedem siedem trzy, to tak przynajmniej piszę. W studni mam pompę Makita P F tysiąc sto. I ta, i ta jest cicha. Maria, dzień dobry. Czy można cukinię dynię sadzić przy pomidorach? Gdy dostosujemy się do rozstawu, to można. Aneta, witam. Mam mocno wybiegnięte sa-, sadzonki pomidorów. Jest sens je sadzić głębiej, czy kupić nowe sadzonki? Pozdrawiam. Jest sens sadzić głębiej. Bardzo polecam, jak je posadzimy, one się rozrosną, zgrubną, wszystko będzie dobrze. Grzegorz, pozdrawiam serdecznie. Mam pomidory w tunelu i zapylam pędzelkiem. Czy można zapylać jednym pędzelkiem kilka odmian, czy się pokrzyżują? Dziękuję i pozdrawiam. No, pokrzyżują się, ale to zależy, czego oczekujemy, czy chcemy. Czy zależy nam na tegorocznych zbiorach, bo tegoroczne zbiory będą takie same. Nie będzie tutaj nic, nic skrzyżowane, ale może być tak, że w przyszłym roku z tych nasion uzyskamy troszeczkę inne odmiany niż, niż byśmy uzyskali, gdyby to było zapylenie bardziej kontrolowane. Ale różnie z tym może być. Olimpia, jeżeli u mnie jest bardzo zimno, bo dwa trzy stopnie do końca tygodnia, jak rozsada jest już bardzo duża, to nawozić w doniczce i czym? Można dać nawóz uniwersalny, czy też dedykowany płynny do pomidorów. No różne właśnie wy-, wymieniałem już to choćby też wcześniej, w połowie zalecanej dawki. Marta, jak sprawdzić pH gleby? Są do tego no, różne urządzenia, są pH metry takie elektroniczne, ale takie tańsze, no to zwykle są bardzo słabej jakości. Według mnie nie warto ich kupować. Ja osobiście polecam płyn Helliga. Tutaj sprawdzanie no, jest proste, a pomiar jest dosyć trafny. No a sam ten płyn jest bardzo tani. Kama, witam. W dniu dzisiejszym kot biegając złamał mi dwie papryki, które hartuję na balkonie. Jedna złamana pięć centymetrów nad ziemią, a druga straciła czubek z kwiatami. I w związku z tym mam pytanie. Zostawić te papryki? Odbiją na nowe pędy, czy dać sobie już spokój i wyrzucić? Trochę mi szkoda, bo hodowane od ziarenka. Serdecznie pozdrawiam i z góry dziękuję za odpowiedź. No zależy jak te pięć centymetrów, czy tam coś wychodzi, powinna odbić. Tamta, co ten czubek, to odbije na pewno, puści nowe pędy. Aneta, witam, w folii palił mąż i dymiło się. I <laughs> czekajcie.
<laughs> Ach, ten mąż. No i wskutek tego pomidory mają jak uschnięte liście. Czym je mogę ratować? Podlałem drożdżami, nie wiem, czy to coś pomoże. Góra jest nie najgorsza. Wszystko będzie dobrze, one sobie poradzą, ja bym się tym nie przejmował. Też te liście to może być wiele przyczyn, to nie musi być wina męża. Jan, cześć Tomasz, moje sto sztuk bobu jest wyciągnięte. Podejrzewam z powodu dużej ilości światła i temperatury. Rozsadę mam w mieszkaniu pod lampami. Czy coś z tego będzie jeszcze, czy lepiej nie sadzić do ziemi? No prawdopodobnie jest za mało światła, nie za dużo, jest pewnie też za ciepło, ale to powiem tak, mimo tych lamp, to ja obstawiam, że jednak tego światła jest za mało. No jest to prawie na pewno. I ten bób można sadzić do ziemi, powinno być dobrze, jednak na początku i na końcu rzędu, gdzie jest ten bób, no to wbiłbym palik i pociągnął sznurek, żeby ten bób się nie kładł. No i to by było na tyle, na końcu się rozbawiłem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, dziękuję Wam za wszystko, za to, że oglądacie, że wiecie, że mam tylu stałych widzów, no już za niedługo dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów, to jest coś niesamowitego, bardzo Wam wszystkim za to dziękuję. Dziękuję Wam za to całe wsparcie, też za to, że oglądaliście ten filmik do końca. No jest mi naprawdę bardzo miło. Pozdrawiam.